No cześć. Czwarty odcinek Pierścieni Władzy za nami. Jeżeli chodzi o serial, to muszę przyznać, że fajny poziom. Podoba mi się. Jeżeli chodzi o krytykę, to tak jak wcześniej powiedziałem, oglądam go jako fantasy, a nie jako Władcę Pierścieni. Na pewno dużo osób ten serial do siebie przekona po tym, co się tam dzieje. Jeżeli chodzi o fabułę czwartego odcinka, to mamy ją podzielone na trzy wątki. Pierwszy to Galadriela i Numenor. Drugi to Wieśniacy i Wieża Elfów, Strażnica. No a trzeci to Krasnoludy w końcu wróciły i Elrond. Jeżeli chodzi o pierwszą część, to u Galadrieli no trochę wątki się ciągną, trochę się to ślimaczy. Dopiero pod koniec jest fajna akcja i ciekawe rzeczy się odbywają. Jeżeli chodzi o fabułę, wątek wieśniaków, no to tutaj jest czasami lepiej, czasami gorzej. Dostaliśmy znowu naszego czarnego elfa. Trochę pogmatwana jest ta cała otoczka. Podobają mi się na pewno orkowie, fajnie są zrobieni. Ciekawy pomysł na nich mieli w tym serialu. Dostajemy też wampira, jak dla mnie, nekromantę. Więc to jest też ciekawy wątek. No, sami ludzie schowali się i no, nie za wiele się z nimi dzieje akcji. Większość to jest orki, co mnie naprawdę cieszy, że trochę tego było. Fajna odskocznia. Jeżeli chodzi o trzeci wątek krasnoludzki, no to tutaj też muszę przyznać, że fajnie go pociągnęli. Relacje między elfami a krasnoludami fajnie są tu pokazane. Wszystko ładnie idzie do przodu. Ten akurat wątek najbardziej mi się podoba. Na niego najbardziej czekałem. No jeżeli chodzi o całość, to muszę przyznać, że pod względem muzyki fajnie wyszło. Plenery bardzo fajne. Mam zastrzeżenia co do Numenoru, jest trochę za czysty dla mnie faktycznie.
Za czyste ubrania mają tam mieszkańcy. Jakby tam w ogóle nie było żadnej warstwy społecznej, niskiej, biednej, tylko wszyscy byli szczęśliwi, nie wiem, w wysokim statucie społecznym, czyści. Trochę to wygląda tak, jakby się pobrudzili, to szybko zmieniali ubrania, lecieli do pralni chemicznej, to wszystko wyczyścili i mogli je na następny dzień założyć na nowo. Takie trochę nierealistyczne to. No i tam, gdzie powinny u nich być, jak dla mnie, jakieś takie bogatsze stroje, bardziej ozdobne, no, żeby pokazywały statut społeczny. O, te stroje są takie bardziej ujednolicone, wszyscy mają podobne te ubrania. No, wyższa klasa jakoś tak nie wywyższa się nad klasą średnią, bo z tego, co zauważyłem, to tu klasy niskiej, biednej to chyba raczej w ogóle nie ma. Jedyne, co mnie powala w tym serialu, to sam początek, opening, bo tutaj niestety, ale to jest porażka straszna. No, nie umiem przetrzymać tego, muszę zawsze sobie to przewinąć, bo bardziej to jest jakiś opening do telenoweli niż do jakiegoś takiego serialu przygodowego. No, odcinek fajny, polecam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!